O czym w dzisiejszej prasówce? Nie odziedziczysz już mieszkania po zmarłym, jeśli za dużo zarabiasz lub posiadasz w tym samym mieście inną nieruchomość. Ministerstwo Rozwoju i Technologii mówi stop niesprawiedliwemu bogaceniu. Tąpnięcie w czynszach. Tyle teraz płaci się za wynajem. Stopy procentowe w Polsce. Na jakie mieszkanie stać przeciętną polską parę? Warianty dla jedenastu i piętnastu tysięcy złotych miesięcznych zarobków. Wielka fala kredytowa. Rekord na rynku. Ceny najmu kontynuują spadek. We Wrocławiu taniej niż trzy lata temu. Można dostać nawet kilka tysięcy złotych miesięcznie na dopłatę do kredytu hipotecznego. Ludzie o tym nie wiedzą, jak i gdzie to załatwić. Nadchodzi era piątek. W promocjach hipotek wyraźnie niższe oprocentowanie. Witajcie w kolejnej prasówce nieruchomościowej, czyli podsumowaniu informacji ze świata nieruchomości, więc co się działo w listopadzie tego roku, o tym dowiecie się oglądając dzisiejszy materiał. Jeżeli słyszycie lekkie szumy w radioodbiorniku, to nie regulujcie, to jest moje seplenienie ze względu na kontuzję języka, nie pytajcie. Posłuchajcie, co wam przygotowałem z tematów merytorycznych. Zaczynamy z grubego tytułu. Nie odziedziczysz już mieszkania po zmarłym, jeśli za dużo zarabiasz lub posiadasz w tym samym mieście inną nieruchomość. Ministerstwo Rozwoju i Technologii mówi stop niesprawiedliwemu bogaceniu. No fajny clickbaitowy tytuł, nie? Ale uspokajam od razu na starcie. Na szczęście chodzi tylko o mieszkania komunalne, więc spokojnie, przynajmniej na ten moment. I chodzi o to, że aktualnie sprawa wygląda tak, streszczając już wam ten artykuł, że mieszkania komunalne, którego, których właścicielem jest gmina, może się o takie mieszkanie ubiegać osoba o niskich dochodach, która nie ma mieszkania własnego i tak dalej, są jest kilka kryteriów. No i aktualnie, gdy taki lokator umrze, to w jego miejsce, w umowę jego może wskoczyć spadkobierca. Tutaj nie, że każdy spadkobierca, bo też to jest ustawowo określone w ustawie o ochronie praw lokatorów i tak dalej, ale na przykład małżonek, dzieci, małżonka i tak dalej, jakby tam jest kilka, kilka osób, które mogą wskoczyć na jego miejsce. No i jest teraz projekt ustawy, która ma to zmienić, bo chcą zmienić, żeby te, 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 w ten stosunek nie wstępowały te osoby z automatu, tylko dopiero na wniosek tych osób po sprawdzeniu ich dochodów, czyli żeby wpadały w te same kryteria. No i szczerze mówiąc, według mnie jest to dobry pomysł, przynajmniej patrząc na ten kształt, który tutaj został zaprezentowany, no bo tak naprawdę obecnie to my, prywatni właściciele mieszkań, jesteśmy takim dostawcą mieszkań komunalnych e, dla takich potrzebują, potrzebujących lokatorów, no bo jeżeli masz najemcę jako prywatny właściciel, który to najemca przestaje płacić, no to jeżeli chcesz się go pozbyć, no to niestety jest ciężko to zrobić. Dlaczego? No bo nie ma gdzie mieszkać. Więc żeby miał gdzie mieszkać, musi się udać do kolejki po mieszkanie komunalne. No i oczywiście bardzo łatwo byłoby to zmienić jednym zapisem w ustawie, że lokator na przykład może się, ma obowiązek się wyprowadzić w ciągu na przykład trzech, czterech, pięciu miesięcy, tak jak nawet to jest teraz, jeżeli nie płaci. I ta eksmisja będzie skutecznie przeprowadzana niezależnie, czy ma jakąś inną nieruchomość, czy tak zwana eksmisja na bruk. No ale wiadomo, jeżeli byśmy tak to zrobili, no to byśmy musieli wyręczyć państwo pod kątem tego, że te mieszkania musiałaby gmina po prostu dodatkowe zapewnić i przyznać. Więc jeśli po takiej zmianie spowoduje to, że liczba dostępnych mieszkań komunalnych wzrośnie, czyli będziemy mieli gdzie eksmitować, no to wyjdzie to nam na plus. A czy tak wyjdzie? No zobaczymy. Jakoś z założenia już mam różne wątpliwości co do e, różnych projektów dobrych rządzących, ale zobaczmy, nie mówię nie, także sprawdzimy. Kolejny artykuł, tąpnięcie w czynszach, tyle teraz płaci się za wynajem. Za wynajem. No i taka, <laughs> takie pytanie do was, jak słyszycie słowo tąpnięcie, jeśli chodzi o czynsze, no to jakie liczby wam przychodzą do głowy? No jak czytając pierwszy raz tąpnięcie, myślę, kurczę, nie wiem, trzydzieści procent spadku, co się stało? No a co to znaczy według redaktorów? Zacytuję. W porównaniu do poprzedniego miesiąca prawie w każdym mieście widać wyraźne spadki stawek, nawet blisko o osiem procent. I to blisko osiem procent, to już jakby wyjaśniam, to było siedem i pół procent i to w jednym z miast, w Sosnowcu. Więc yy, tąpnięcie, no to już znowu odczarowujemy tytuły. Ale dobra, przechodząc do merytoryki, bo teraz trochę danych możemy wyciągnąć z artykułu. Sam czynsz mieszkania pięćdziesiąt metrów kwadratowych bez dodatkowych opłat kosztuje przeciętnie od tysiąca dziewięciuset pięciu złotych w Sosnowcu do trzech tysięcy prawie dziewięćset złotych w Warszawie. W zestawieniu z lokalnymi zarobkami najem najbardziej opłaca się w Rzeszowie, bo takie koszty pochłaniają trzydzieści cztery procent pensji, za to w Radomiu aż pięćdziesiąt pięć procent zarobków. No i po letnich zwyżkach związanych ze startem roku akademickiego stawki najmu spadły. Jeszcze w sierpniu ceny za metr kwadratowy wahały się od trzydziestu dziewięciu złotych w Częstochowie do osiemdziesięciu złotych w Warszawie. I uwaga, w październiku przedział w tych samych miastach wyniósł od trzydziestu ośmiu złotych do siedemdziesięciu ośmiu za metr. Czyli mamy spadek w Sosnowcu z trzydziestu dziewięciu na trzydzieści osiem złotych, a w Warszawie z osiemdziesięciu na siedemdziesiąt osiem złotych, więc no normalnie kryzys się dzieje. No ale idźmy dalej. Październik okazał się tańszy w stosunku do września, średnio o jeden przecinek trzy procent w analizowanych siedemnastu miastach Polski. Średnio taki spadek w siedemnastu miastach Polski o jeden przecinek trzy procent, czyli tąpnięcie. Więc no, po takich przecenach to bym leciał na rynek najmu i wynajmował, no bo zobaczcie, za kawalerkę już nie zapłacicie dwa tysiące złotych czynszu, tylko tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt cztery. No a zaoszczędzone pieniądze możecie na przykład przeznaczyć sobie na odkładanie na wkład własny. A przeliczając po trzystu dwudziestu latach uzbieracie sto tysięcy i można się starać o kredyt. Więc w skrócie, ceny do miesiąca, miesiąc do miesiąca, październik do września, no to spadły średnio o kilka procent, no jest to normalna rzecz po sezonie. Kto siedzi na rynku najmu, ten wie, że w większości miast w Polsce, tych większych, mamy sezonowość wynikającą z rynku akademickiego, z rynku najmu studenckiego, więc po sezonie w październiku ceny są naturalnie niższe niż we wrześniu. Ale jeżeli popatrzymy na ceny rok do roku, październik do października, to tutaj mamy wzrost o kilka procent. Także jeszcze raz podkreślam, tąpnięcie w tytule artykułu naprawdę jest tutaj na miejscu. Oczywiście tutaj z dużym sarkazmem to mówię. Podaż spada. We wrześniu było trzydzieści sześć i pół tysiąca ofert najmu, a w październiku dwadzieścia sześć i osiem tysiąca. I tutaj bym dodałbym jeszcze z własnych doświadczeń i po rozmowach z innymi zarządzającymi firmami najmem, że te lokale, które zostały teraz, czyli w październiku, w listopadzie, to one mają dużo większe spadki. No po prostu jest duża, mimo wszystko, oferta na rynku aktualnie.
Jeśli chcesz kupić mieszkanie na wynajem lub masz już takie i chciałbyś, żebyśmy wynajmowali je za Ciebie zyskownie oraz bezpiecznie, to zgłoś się do nas i sprawdź, ile za Ciebie możemy zrobić. Link znajdziesz w opisie tego nagrania.
Nie? Więc y, tak naprawdę poza różnymi zabiegami, no cena jest tym głównym determinantem, który powoduje, że te mieszkania, te lokale się albo wynajmą, albo nie. Ale wracając jeszcze do artykułu, mamy bardzo fajną tabelę podsumowującą i porównującą koszty najmu do rat kredytu. Warto sobie na to zerknąć. I zobaczcie, tutaj w tej tabelce mamy założenie takie, że mieszkanie pięćdziesiąt metrów, wkład własny dziesięć procent, trzydzieści lat i wartości tutaj z minusem oznaczają, że najem jest tańszy. Więc dla Warszawy przykładowo koszt najmu to trzy tysiące trzysta osiemdziesiąt dziewięć złotych, rata kredytu za takie mieszkanie cztery tysiące siedemset. Czyli za kredyt wychodzi o siedemnaście procent więcej, siedemnaście procent więcej niż za najem. No i mamy tutaj jakby rekordzistów z jednej strony tabeli, czyli Kraków, gdzie najem jest tańszy o prawie dwadzieścia pięć procent. Mamy Białystok, gdzie jest taka sama sytuacja, dwadzieścia cztery procent, ale zobaczcie, że są też miasta, jak na przykład Szczecin, gdzie rata kredytu jest niższa od najmu, czy też na przykład Radom, tu mamy ponad siedem procent bardziej opłacalnego kredytu niż najmu. No i teraz co to oznacza? Jeżeli w danym mieście rata jest niższa od ceny najmu, to teoretycznie najem powinien spadać, tak? Stabilizować się. No bo najemcy powinni chcieć kupić własne mieszkanie zamiast wynajmować. A z drugiej strony ceny sprzedaży powinny powoli rosnąć, no bo chętnych na zakup powinno przybywać. No a czy tak się dzieje? No oczywiście nie. No dlaczego nie? No dobra, może czasem się tak dzieje w pewnych okolicznościach, ale jest to tylko jeden z czynników, który decyduje o popycie, jeśli chodzi o najem i o popycie, jeśli chodzi o e, mieszkania do sprzedaży, a tych czynników jest dużo, dużo więcej, o czym wam podkreślam w każdej prasówce, więc, więc tutaj czysto teoretycznie e, warto patrzeć na ten czynnik, jaka jest różnica między kosztem najmu a raty kredytu, no bo będzie to korelować pewne zmiany na rynku, powinno. No i jeszcze właśnie kolejna rzecz, która też jest fajnie zrobiona w tym artykule, korelacja zarobków do cen najmu. No i pod, pod, podkreślam to, co było powiedziane wcześniej, że najlepszy stosunek wysokości czynszu do zarobków na rękę ma Rzeszów, gdzie najem mieszkania pięćdziesięciometrowego trzeba przeznaczyć trzydzieści cztery procent pensji, w Radomiu aż pięćdziesiąt pięć procent zarobków pochłonie sam najem. I tu mamy to też przedstawione w tabeli, możecie sobie znaleźć miasto, które Was interesuje. No i mamy z jednej strony właśnie Radom, pięćdziesiąt pięć procent, Warszawa, zobaczcie, mimo że w Warszawie zarabia się więcej, to jednak te mieszkania też są o tyle droższe, że praktycznie pięćdziesiąt procent, ponad pięćdziesiąt procent zarobków średnich, tutaj mówimy cały czas o wartościach średnich, więc oczywiście każdy może powiedzieć, no średnio to nie ma niczego takiego jak średnia, oczywiście, że tak, no ale jakie dane trzeba przyjąć pod uwagę, więc... Więc te miasta, które, które dają najwięcej zarobić, nie zawsze będą takim najbardziej intratnym wyborem, jeśli chodzi o, o lokalizację do mieszkania, które chcemy wynająć. No bo zobaczmy sobie z drugiej strony Rzeszów, Gdynia, Toruń, Sosnowiec. Są miasta, gdzie najem jest tańszy, zarobki też, no ale właśnie ten stosunek, ta korelacja może być dużo sensowniejsza. Kolejny artykuł o stopach procentowych w Polsce.
Przypominam, że w listopadzie z R P P po-, obniżyło stopy procentowe o dwadzieścia pięć punktów bazowych. No i w momencie, w którym to nagrywam, jest to wtorek, czyli mamy pierwszy dzień pole-, posiedzenia Rady Polityki Pieniężnej, więc jeszcze nie wiem, co będzie, więc mogę tutaj przytoczyć, co nam prognozowano, a wy już oglądając ten odcinek w niedzielę jesteście w stanie stwierdzić, czy rzeczywiście ekonomiści się nie mylili, czy jednak niekoniecznie to dobrze przewidzieli. E, więc ekonomiści spodziewają się, i tutaj jest konsensus, że w grudniu również będzie obniżka o tyle samo, czyli o dwadzieścia pięć punktów bazowych. Dlaczego? Bo inflacja w listopadzie wyniosła dwa przecinek cztery procent, a w projekcji zakładano, że będzie dwa przecinek sześć procent, więc spadła poniżej poziomu oczekiwań, co może dać po prostu motywację do dalszych obniżek stóp procentowych przez Radę Polityki Pieniężnej. No i jeśli obniżone zostaną, czy zostały tak naprawdę, oglądając już to po fakcie, te stopy procentowe w grudniu, to będzie znaczyło, że znowu wysokość stóp procentowych łącznie spadnie, będzie to siódma już obniżka w tym roku i zatrzyma się na równych czterech procentach, co już jest ciekawym wynikiem. Co to oznacza dla kredytobiorcy, bo jest to ważne, więc jeżeli mamy spadek oprocentowania o zero przecinek dwadzieścia pięć punkta procentowego, oznacza to niższą ratę o około piętnaście szesnaście złotych na każde sto tysięcy kredytu oraz wzrost zdolności kredytowej o około dwa do trzech procent. Czyli przeliczając to na przykład, żeby było łatwiej, jeśli kupiłeś mieszkanie za pięćset tysięcy złotych, na które wrzuciłeś wkład własny w wysokości stu tysięcy i miałeś czterysta tysięcy kredytu, to każde takie obniżenie od zero przecinek dwadzieścia pięć powinno ci obniżyć ratę o sześćdziesiąt do sześćdziesięciu pięciu złotych. No niby to nie jest dużo, ale jeśli biorąc pod uwagę, że od maja tego roku mieliśmy już pięć obniżek łącznie o jeden i pół punkta procentowego, to mamy już trzysta sześćdziesiąt do trzysta dziewięćdziesiąt złotych mniej na takiej racie. Nie licząc tutaj jeszcze grudniowego posiedzenia, które wyniki już wy znacie, ja jeszcze nagrywając nie. No i podsumowując, żeby też mieć to w głowie, że pamiętajmy, niższe stopy procentowe to większa zdolność kredytowa, niższe raty kredytów, czyli po prostu pojawia się więcej pieniędzy na rynku. Nie tylko ma to wpływ na kredyty hipoteczne, kredyty konsumenckie, ale też firmy zaczynają się bardziej zadłużać, bardziej rozwijać, także taką mamy korelację, ale znowu jest to jeden z czynników, no bo same stopy procentowe nie powodują, że nagle firmy wychodzą na rynek, nagle ludzie biorą kredyty, kupują mieszkania, więc to też miejmy w głowach. Na jakie mieszkanie stać przeciętną polską parę? Warianty dla jedenastu i piętnastu tysięcy złotych miesięcznych zarobków. Wprowadzeniem. W październiku, w październiku dwa tysiące dwudziestego piątego liczba wniosków hipotecznych była o niemal dwadzieścia pięć procent większa niż rok wcześniej. Zobaczcie, jaka różnica. A co z cenami? Średnia cena metra kwadratowego nowego lokalu w czternastu największych polskich miastach wyniosła w październiku czternaście siedemset dziewięćdziesiąt sześć złotych, co jest o około trzy procent więcej niż rok wcześniej. trzy procent wzrostu średniej ceny sprzedaży w największych polskich miastach, no to bym raczej powiedział, że jest to stabilizacja, no bo jeżeli uwzględnimy inflację, nie pamiętam dokładnie, ale ta średnia rzeczywiście będzie około tam trzy, ponad trzy procent, no to raczej stabilizacja, raczej nawet realny spadek, no ale nie uwzględniając inflacji, powiedzmy, że jest to wzrost. Z drugiej strony przeciętne wynagrodzenia rosną wolniej i to jest też ważna informacja. No i teraz, jaka, jak, jak to się przekłada na zdolność kredytową? Jeżeli mamy parę, która nie ma dzieci i łącznie ta para, te dwie osoby zarabiają piętnaście tysięcy złotych, to ich zdolność kredytowa przekracza milion. A to pozwala im na zakup w średnich cenach w Warszawie mieszkania siedemdziesięciometrowego albo prawie studwudziestometrowego w Łodzi. A jeśli zarabia taka para jedenaście tysięcy, czyli po pięć i pół tysiąca na rękę, to zdolność ich wynosi ponad siedemset dwadzieścia tysięcy. No a jeszcze jakby trzeci, trzeci wskaźnik, jeżeli zarabiają podychę na rękę, czyli dwadzieścia tysięcy łącznie, to ich zdolność średnia sięga już jeden przecinek cztery miliona. Ale weźmy pod uwagę, że to, że taka jest zdolność, to nie znaczy, że na tyle sobie mogą od razu pozwolić kupić mieszkanie, bo jeszcze mamy wkład własny. Wkład własny przy milionie, minimalne dziesięć procent to jest sto tysięcy, no dwadzieścia takie powiedzmy minimalne bez dodatkowych zabezpieczeń, no to już mamy dwieście tysięcy, więc to jest jeszcze taki czynnik, taka bariera blokująca ludzi, ale weźmy pod uwagę znowu, że podkreślam, jest to czynnik popytotwórczy, jeśli jest takie słowo, więc, więc raczej póki co tych czynników, które by miały powodować spadki cen sprzedaży, nie ma aż tylu. Oczywiście mamy pewną stabilizację, o czym też mówię w kolejnych, poprzednich prasówkach, ale nie jest to, raczej nie przewidywałbym, szczerze mówiąc, tąpnięcia jakiegoś, <laughs> no chyba że w artykułach weźmiemy pod uwagę, że te jeden przecinek trzy procent to jest tąpnięcie. Wielka fala kredytowa, rekord na rynku. Co to za fala? Banki udzieliły w październiku kredytów na mieszkania o wartości prawie dziesięciu miliardów złotych. To najwyższa suma od grudnia dwa tysiące czternastego, czyli od początku prowadzenia statystyk. Ale uwaga, jest to głównie zasług-, zasługa, <laughs> no ciężko tak powiedzieć, e, głównie to wynika z liczby kredytów konsumpcyjnych, e, więc rośnie nam liczba kredytów konsumpcyjnych na rynku, a ciekawostka, że firmy brały mniej kredytów, e, czyli kredyty firmowe stanowiły, sp-, spadły i to dość znacznie, bo tam było praktycznie dwadzieścia procent. No i co to może oznaczać? Według mnie firmy, wydaje mi się, że przeważnie lepiej liczą niż konsumenci, tak troszkę generalizując, więc jeżeli firma ma wysokie oprocentowanie w tym momencie, no to się przeważnie wstrzymuje z kredytowaniem. Z drugiej strony, jeżeli konsument potrzebuje większej ilości gotówki, to stąd te kredyty konsumpcyjne, no to może się chcieć zadłużać bardziej. No i co z tego wyniknie? To już każdy z Was może w jakiś sposób próbować te kropki połączyć. Oczywiście nie wiemy realnie, co, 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 jaki będzie miało to wpływ na rynek. Możemy jakby tylko patrząc z wąskiej perspektywy tego czynnika określić, że jeżeli Polacy się zadłużają w kredytach konsumpcyjnych, firmy się wstrzymują, no to może być Różna sytuacja, żeby nie powiedzieć nieciekawa na rynku, mówiąc pod kątem kryzysu. Ale to już jest inny, głębszy temat. Lećmy dalej. Ceny najmu kontynuują spadek. We Wrocławiu taniej niż lata temu. Kolejny artykuł dotyczący cen najmu i co tutaj z niego nam wynika? Stawki w październiku w porównaniu do września spadły. No i tak mówiłem, to jest normalne, no bo skończył się sezon, jest duża oferta, więc jak ktoś nie chce zostać z pustostanem, no to po prostu obniża te ceny i jest to taka ogólnopolska tendencja.
Wchodzisz na portal z ofertami nieruchomości i widzisz okazję. Klikasz w ogłoszenie i już nieaktualne. Znasz to? Prawda jest taka, że najlepsze oferty znikają, zanim w ogóle się pojawią. U nas właśnie takie oferty trafiają do subskrybentów. Co miesiąc na maila. Nie jesteś z branży? To nic. My jesteśmy i dzielimy się tym, co sami chcielibyśmy kupić. Subskrypcja okazji dla tych, którzy mają dość szukania i chcą zacząć działać. Link znajdziesz w opisie.
I tutaj taką wstawkę od siebie dodam, że dwa tygodnie temu rozmawiałem z kilkoma firmami, które zarządzają nieruchomościami mieszkalnymi na wynajem długoterminowy w Polsce. Więc jak już sobie policzyłem, to jakby razem w tej rozmowie reprezentowaliśmy dobrych kilka tysięcy mieszkań na wynajem. I w zasadzie w połowie listopada była, była ta rozmowa, no i okazało się, że pytanie, które padało między nami, to nie to, czy w ogóle macie pustostany, tylko ile macie w tym momencie pustostanów. No i generalnie to było przeważnie kilka procent, no ale to jest połowa listopada. A co oznacza pustostan? Jak to powiedzmy po naszemu sobie określamy? Jeżeli sezon mamy do końca września, czyli wszystkie umowy mamy od, od pierwszego października do trzydziestego września, to powinniśmy mieć już sto procent wynajętych mieszkań od pierwszego października, czyli nie mamy żadnego pustostanu. Jeżeli mamy październik, zostają nam pojedyncze mieszkania, to zaczynamy okres pustostanu. Więc jeżeli w połowie listopada jakaś liczba mieszkań jest niewynajętych, to jest półtora miesiąca pustostanu. To jest dużo dla nas, jako firmy Develocus, która zarządza tym jedenaście lat. To jest w zasadzie bardzo, mm, bardzo słaby wynik, mówiąc szczerze. Wyłączając może ten okres pandemii, lockdownów, gdzie uczelnie były zamknięte w tym sezonie dwa tysiące dwudziestego roku, no to, to najsłabszy sezon moim zdaniem. No i zastanawiałem się, czy nie wiem, czy, czy my czegoś nie potrafimy robić, no ale jak się okazuje, że jednak e, inne firmy, które też są duże, większe niż my nieraz, m, też mają tych pustostanów trochę, więc no jest taka po prostu tendencja. Także taka przestroga może, że teraz to nie jest kwestia, że może sami coś źle robimy, czy wy źle robicie, czy ktokolwiek na rynku, po prostu jest taki rynek, że teraz sukcesem jest po prostu wynająć mieszkanie, nie mówię, że byle komu, ale zasypać ten pustostan, a nie wykręcać nie wiadomo jakie wyniki, jeśli chodzi o czynsze najmu. Oczywiście, jeżeli mamy jedno mieszkanie, to możemy sobie pozwolić na badanie cen, a jeżeli mamy jakąś większą ilość, no to tu musimy wchodzić już w jakąś średnią, żeby jakkolwiek to wynająć i żeby ta średnia nam się zgadzała. No i też jeszcze ważna rzecz, że wszystko zależy o, do jakiego okresu sobie porównujemy te ceny, no bo dalej jest drożej niż trzy lata temu. Taniej, no teoretycznie według artykułu tutaj też wynika, że ceny są troszeczkę wyższe niż rok temu, rok do roku, no ale realnie widzimy i czujemy trochę te spadki, więc pytanie, czy porównujemy do okresu z pandemii, gdzie jest drożej, czy do okresu z dwa tysiące drugim, dwudziestym drugim, gdzie była wojna, gdzie mieliśmy Wyskok cen, no to jakby teraz każdy rok no to będzie taniej, także tutaj podchodźmy spokojnie i patrzmy w szerszej perspektywy, jakie mamy te realne ceny. No i w artykule też zobaczycie dane i wykresy cen ofertowych z poszczególnych miast od lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, więc zapraszam, żebyście sobie też na spokojnie przejrzeli i sprawdzili, znaleźli wasze miasto i zobaczyli, jak te ceny ofertowe się zachowywały. Kolejny artykuł. Można dostać nawet kilka tysięcy złotych miesięcznie na dopłaty do kredytu hipotecznego. Ludzie o tym nie wiedzą, jak i gdzie to załatwić. Taka ciekawostka, możecie swoim najemcom na przykład, może przepraszam, nie najemcom, a swoim znajomym kredytobiorcom to podsunąć. Jest coś takiego jak Fundusz Wsparcia Kredytobiorców, który to właśnie udziela wsparcia, jak sama nazwa wskazuje, kredytobiorcom. Jakie kryteria trzeba spełnić? I tutaj mamy trzy kryteria i wystarczy jedno z tych trzech kryteriów spełnić. Po pierwsze, rata kapitałowo-odsetkowa kredytu mieszkaniowego przekracza czterdzieści procent dochodu całego gospodarstwa domowego. To jest jedno z kryteriów. Drugie, miesięczny dochód po odjęciu kosztów obsługi kredytu nie przekracza dwuipółkrotności kryterium dochodowego z ustawy o pomocy społecznej. O co chodzi? W przypadku gospodarstwa jednoosobowego jest to obecnie tysiąc dziewięćset czterdzieści złotych, natomiast w przypadku gospodarstwa wieloosobowego obowiązuje limit tysiąc pięćset złotych na osobę. No i ci, którzy sprzedali lub zamierzają sprzedać nieruchomość nabytą na kredyt, ale środki ze sprzedaży nie wystarczają na całkowitą spłatę zobowiązania, również mogą starać się o takie wsparcie. A o co w ogóle gramy? <clears throat> Fundusz zapewnia wsparcie przez okres nie dłuższy niż czterdzieści miesięcy, a wysokość udzielanej pomocy ustalana jest na podstawie indywidualnej sytuacji kredytobiorcy. Kwota miesięcznego wsparcia nie może jednak przekroczyć trzech tysięcy złotych, czyli maksymalnie czterdzieści miesięcy, trzy tysiące złotych, czyli jeśli się nie mylę, sto dwadzieścia tysięcy złotych możemy uzyskać takiego wsparcia. No i wniosek składamy w banku, w którym mamy kredyt. Taka ciekawostka, warto o tym wiedzieć i podesłać znajomym, być może są w potrzebie i warto, żeby sobie skorzystali. Nadchodzi era piątek. W promocjach hipotek wyraźne niższe oprocentowanie. O co chodzi, pewnie się domyślacie. Dzięki temu, że nam spadają stopy procentowe, dzięki temu, że nam spada WIBOR, spada też oprocentowanie kredytów w banku i zaczęły już się w listopadzie pojawiać oferty z piątką z przodu, czyli oprocentowanie rzędu pięć dziewięćdziesiąt, pięć dziewięćdziesiąt pięć już jest realne do uzyskania. W grudniu prawdopodobnie będzie coraz więcej tego typu ofert, dlatego jeżeli myślicie o kredycie, no to warto też pomyśleć, nie, oczywiście, oczywiście nie zachęcam, ale te oprocentowania stają się coraz bardziej już przystępne wobec ośmiu procent, które były jeszcze stosunkowo nie tak dawno. E, więc tyle na dzisiaj, co Wam przygotowałem. Także samych owocnych decyzji inwestycyjnych. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!